Siemano, jestem Poweł, dziś gramy w Minecrafta na modach. Dawno odcinka nawet nie było. Większość same live'y. I na live'ie było stawione... Już ten szczur. Że się przeprowadzamy. No to my teraz idziemy, mamy zamiar iść jak najdalej, żeby spotkać jak najwięcej rzeczy. Ja, jak widzieliście na live'ie, ktoś był, bo trochę osób było, najdziwniejsze to. E, taka wielka góra przechodziliśmy. Pięć razy się prawie zabiłem. Dobra, tam. I tu taki mały goryl. Patrzcie na to. Ale wolę tam się nie zbliżać. Bo tam mogą być krokodyle. Dobra, to lecimy jak, lecimy jak najdalej. Żeby odkryć jak najlepszy świat. Ała. No coś się fajcy tam. <gasps> Smok. Smok, smocek, smok, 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 smok. Jakim cudem on tu jest? A ja rybek nie mam. Jak się wytepam, to on zniknie. Ej, ale jak się wytepam, to on zniknie. Szybko. Ale ryzy ryzykuję. Domek. Teleport. Szybciutko, gdzie ma... Już nie siodło weź weźmiemy. Dobra, dobra, dobra. Szybko, gdzie... Gdzie wędka? Albo rybki. Ryby dziewiętnaście. Ale nie starczyć. A nawet jak smok tam... Pewnie smoka już nawet tam nie ma, bo się wytypałem. Kurde. Ej. Jak tu smok jest, to gdzieś ten w okolicy jest jak to. Mm. Gdzie mamy wędkę? Bo jestem ślepa, albo już nie mamy... U, rybki. Dobra. Nie to. U, teleport. Smok. Gdzie ten? No i nie. Gdzie ten smok? Nie ma go. Nie, jest, dobra. Czy tu... No to je? Je. Mam smok! Jest smok. Dobra. Tak na serio. Wiedziałem, że już jest ten tu smok. Dlatego zrobiłem tam obóz. No ja już kawał drogi przeszłem. Tylko wziąłem ob obóz, bo tu, bo tu znalazłem smoka. Ale ognisty smok.
Kurde, tylko nie pamiętam jak się... Pamiętam jak się odpalał jego atak. No dobra, to... Mam teraz ułatwione zwiedzanie. My musimy jak najdalej polecieć. Jak najdalej się da. U, coś tu widzę na minimapce. Lag, świetnie. Mm, ustawienie graficzne. Tam coś jest. A, to, to, to jest ten zamek, to nie. No i teraz ten smok może nam zginąć. Muszę coś sprawdzić szybko. E, Okej, głos jest. Się zamiar to nie będzie. Czemu się czemu się z tamtego miejsca wyprowadzamy? Jest pięć tysięcy nowych mobów. Większość nie działa, bo, bo trzeba nowe zrobić i teraz tworzymy i będą nowe wersje. Szukamy krainy smoka, żeby znaleźć bossa smoka na przykład. Lag. Świetnie. Wygląda. Nie, nie skręcaj, nie, nie w tamto, nie, lecimy tam. Się przydało jakąś polanę tu znaleźć. Tam był. Tam było za nami. A, lecimy. Ach, kurde, lag. Zatrzymałem się chwilę, lag. Jest tam za nami, ale nie, nie. No co jest? Nie, nie, nie lądujemy teraz w wodzie. Ty na pewno zginiesz, jak wylądujesz. Chwilę sobie tu wylądujemy na tej górze. Ach, lag. Nie, wyląduj. I siad, zostań, dobra. Lag, z tymi lagami, tak. Smok, e, usuń.
Obóz. Usuń i teraz N, C tam B, obóz, tu będzie obóz teraz. Poka- pokażę wam smutną rzecz. Teleport. Temu ja tak się cieszę z drugiego smoka. I gdzie jest ten, gdzie jest ten nasz pierwszy zielony smok? Już wam idę go pokazać. Nie tam. Tam jest. Mm, widać, już, już tam. Smok poległ. Tak, smok na live'ie poległ. Jak? Okazało się, że nie umie pływać. Utonął. Nie miałem lasa, nie mogłem go wyciągnąć. Nie wyciągnąć na samą górę. No to... To nie. No, nie dało się go wyciągnąć. Niestety umarł. Próbowałem ratować. Nieskutecznie. Nie mogłem wsiąść, nie mogłem z nim wylecieć. Powinien być to wodny smok. Ale nie jest, niestety. Więc tu spoczywa. Łapkujcie i subskrybujcie, żeby ten. Żeby było jak, żeby ten smok jak najdłużej żył. I wiem, miał być odcinek z kamerką. Nie ma. Bo nie, bo, bo kamerka zrobiła, jeszcze nie jest dobrze działalna. Ale następny odcinek będzie z kamerką. Na pewno. Bo mamy już sto subskrypcji, nawet sto jeden. O, tu jest wędka. Nawet już sto jeden subów mamy. No. I za wszystkich bardzo dziękuję za te sto subskrypcji. I teraz będą częściej się live robić. Nawet może jeszcze dziś będzie live. Na pewno będzie. Terca, albo nie bez tercy, bo nie chcę, nie chcę tracić znów. He, powiem się, co tu? Lasso na pewno przyda się. Żeśmy smoka znów kuźwa nie stracili. Dobra, to trzeba lecieć dalej. Obóz, teleport. Smok. Lak. Nowy teren się renderuje. Mapa się popsuła, bo się teleportnąłem. Jak zawsze. O, już działa. Dobra. I mamy... Musimy polecieć tam daleko za morze. Jakbym smoka nie, jakbym smoka nie znalazł, to by było słabiutko. Noc się robi, więc startujemy.
Patrzcie, jaka mgła na ziemi. Wzniesiemy się w powietrze. Kurde, szkoda, że ten smok nie świeci w nocy. Ognisty smok jak... No nie, to ognisty smok jest, nie wiem. Będę musiał sprawdzić. No to stronę nawet lecimy. W tamtą mamy lecieć. A, dobra. No świetne, świetne morze. No. Ale nadal blisko jesteśmy niestety. Ja tam nawet nie wiem, gdzie kolejnych smoków szukać. Bo to na pewno nie daje, bo to nie daje nowego wymiaru, sprawdzałem. Myślałem, że jakiegoś smoka trzeciego widzę, a to on mi pokazał. Nie, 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 nie. Lag, już się boję. Smok wyląduje w wodzie. Game over smok, niestety. Tam, ale krasę. Chwilę, będę musiał zwiększyć sobie. Kurde. Ustawienie graficzne. F P S-ów dajmy sobie ze trzydzieści, czterdzieści canków. Weźmy na standard. Na standardowy dziesięć. Ja. Ciekawy śnieg, bardzo ciekawy. No kurde! Jakie lagi teraz. Co się dziwić. Bo, bo on taki mod zmienia, całkowicie zmienia podziemia. Nie ten jeden kropka siedemnaście też jest. Całkowicie on zmienia. Tylko na jak znajdziemy taki suchy, suchy ląd. Ale są tu szkielety łażą, łażą na wodzie. To mnie ciekawi. Ja to wolę nie sprawdzać, nie lądować. Ale to chyba jest jak... Kurde. Lagi. No nie, to jest woda. No tak, woda to. A, a... Nie wiem, dziwne tam. Tam to było.
Lądu jeszcze nigdzie nie widać. Wid- widzę świątynię, ale już dwie znaleźliśmy na live'ie. To to z kij. Mm. O, i na woda może być ląd. Już się zbliżamy do lądu, bo spójrzcie na wodę na minimapce. Lecimy w górę? Tak, w górę cały czas leciliśmy, okej. Okay. Zawrócić to możemy zawrócić, ale wrócimy się, nie możemy wrócić. Trzeba lecieć. Nie możemy wylądować, smoku tonie. A to ognisty smok. Zamieni się w kamiennego smoka, jak się złączy z wodą albo w obsydianowego. Hm. Nie. Ale tak i tak zdechnie. Będzie trzeba drugi grób robić. O, następna świątynia, że to już ląd. Pa, dru druga X D. I my lecimy jak, lecimy jak najdalej. Wylądować to... No, nie możemy. Ląd, ląd, ląd. Jest. Nareszcie suchy ląd. Udało się. Możemy na chwilę wylądować tu. Czemu smok się znów dusi? Dusi się, dziwne. Leć, leć szybko. Leć smoku od tamtego zombiaka. To jest chyba taka wyspa. Tylko. Ale ważne, że mamy. Postęp. Nie, to nie ląd. Widzę tam polanę na minimapce. O, tu wylądujemy sobie. Co? Nie! Jak... Jak mo... Nie! Nie. Żryj to, żryj to, żryj, żryj, ulec.
Uciekamy! Wyla... Leć, leć, uciekamy. Prawie umarł nam znów, znów smok. Musimy lecieć, dopóki dzień się nie zrobi. Ruiny portalu tam są. U, dżungla. Se na drzewie wylądujemy, o. Co to jest? Lag? Kuźwa, znów lag. Ląduj se, se wyląduj. Siad, smoku. Siad. Tekstury coś się nie wygrywają. Wiem przez co. Ustawienie graficzne. Shaders, tak. Wyłącz. To jest lag pewnie. Nagrywa się to w ogóle? Nag- Ej, a obraz jest? E, halo Minecraft. Odezwij się. Oj, oj, oj. Coś się z Minecraftem chyba stało, ale chyba już działa znów. Reperuje się. A, myślałem, że go wywaliło. I piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym tu zrobił taką, może taką drugą serię, też tak, ale z kimś innym. Kurde, połowa odcinka nam to zajmie, zanim shaderki się wyłączą. E. Dziękuję. Minecraft nie wytrzymał. Więc już kończę ten odcinek, bo Minecraft wybuchł. No to widzimy się na dzisiejszym live'ie. Narka.